Hej, cześć. Witam was trochę po długiej przerwie. Dawno mi to nie było, co? Ale dość tego wszystkiego. Z tej strony, jak pewnie pamiętacie, Panzer i witam was w trzecim odcinku naszej serii Zagrajmy w Brothers in Arms Road to Hill 30. Kurde, dobrze jest wrócić do nagrywania po tak długiej przerwie. Niestety przerwa ta nie była z mojej winy. Przerwa ta była spowodowana tym, że po prostu mikrofon poprzedni, na którym nagrywałem, <laughs> pozdro Max, poprzedni mikrofon, na którym nagrywałem, po prostu postanowił umrzeć. Postanowił umrzeć, został praktycznie przeze mnie zniszczony, bo kilka razy mi spadł. Ale zainwestowałem w lepszy mikrofon z lepszą jakością, także cóż, nie przedłużając, zacznijmy tam, gdzie ostatnio skończyliśmy, czyli zacznijmy od misji Cel XYZ. I myślę, że to będzie jedna misja na jeden odcinek. Oczywiście zacznijmy na poziomie normalnym. Cel XYZ, Normandia, Francja, D-Day, 6 czerwca 1944 roku.
I never asked to be squad leader.
Baker nigdy nie prosił, żeby być dowódcą drużyny. Nigdy nie chciał dowodzić.
Kick off, Fox 3. Can you hear? Over.
So we're supposed to kill them all before they finish breakfast. Say, what do you suppose Krauts eat for breakfast anyway? Sausage? Toast?
Oh, God damn it!
Cold glass of blood?
Sarge, I can't get anyone on this thing.
We're fucked. All right, same plan as before. Hartsock, you're with Baker. The Krauts know we're here, so go say hello the airborne way.
You mean shoot them?
Yes, obviously, Private Allen.
It's just, I've never said hello like that. You could just say shoot them.
Well, smartass, you're with me. Baker, remember most of these guys don't know we're coming. So you and Hartsock tread lightly while you can. Move it!
Dobra, czyli tak. Misję zaczynamy znowu z Redem. Myślę, że którego doskonale pamiętacie z poprzedniego odcinka serii. A dzierżymy dosyć ciekawy karabin, mianowicie znany wszemi wobec z różnego rodzaju mediów, z filmów, gier, innego tego typu, karabinu M1 Garand. Możemy też zauważyć, że Red korzysta z karabinka M1A1, który był specjalnie zaprojektowany z myślą o wojskach spadochronowych.
Head that way! Roger!
Za to na drugiej broni naszej mamy karabin, pistolet maszynowy M1A1 Thompson.
Give me a base of fire on that position!
Niestety Red nie jest w stanie nas osłonić, w takim razie przejdziemy tutaj. W sensie rozkażemy mu przejść tutaj.
I killed him! Move fast!
Dobra, czyli tak. Red przechodzi teraz tutaj.
Move it!
Czyli tak.
MG!
Kurde, Red oberwał. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. No i mamy do czynienia po raz pierwszy z gniazdem karabinu maszynowego MG42. Karabin ten był przyzywany przez aliantów piłą tarczową Hitlera. Był nazywany piłą tarczową Hitlera przez to, jaką on miał siłę ognia. Mianowicie strzelał on z częstotliwością 1200 strzałów ciągłego ognia przez minutę, przez co żołnierze musieli wymieniać lufy w karabinie, jeśli chcieli prowadzić skonsolidowany ostrzał. Istnieją podania świadków, między innymi słynnej bestii z Omaha, Heinricha Severloh, które mówią o tym, że musiał wymienić chyba około 4 czy 5 luf, żeby powstrzymać alianckie natarcie.
Bring it in! Got it! Die haben jetzt Feuer unter die Flagge! Go over there! Go, go, go! Let's go! Roger!
Także, jak widać, MG42 było koszmarnie efektywną bronią. A tak samo jak Garand, który miał w sumie ułatwioną robotę w przeciwieństwie do takiego Kara 98.
Heavy fire right there!
No dlatego, że po prostu miał on mechanizm samopowtarzalny. Czyli zamek broni nie musiał być odciągany za każdym razem, kiedy chciało się z niego strzelić. No chodź tu, Niemiaszku, chodź tu. Hans. Dobry. No, jak na razie mamy wszystkich, ale to znając życie długo nie potrwa.
Stay with me! Hurry up! Get over there!
A więc idziemy dalej. Mamy już chyba przed sobą budynek koszar.
Quick, get over there!
Nie korzystałem jeszcze z granatu w tej misji, ale myślę, że niedługo będzie ku temu bardzo dobra okazja. Między innymi dlatego.
More Krauts over there! Sarge, get down!
No, żeby chociaż trochę ich przygwoździć, nie? Wskoczymy tutaj. Będziemy musieli... O kurwa. Nie, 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 nie. Przepraszam za przekleństwo, nie chciałem. Po prostu to mi się wymskło, bo nie wiedziałem, że dotrze tutaj aż tylu szkopów. Jedzcie ten granat, wujo cukierki przyniósł. Te granaty są dość mało efektywne. Nie wiem czemu. W prawdziwym świecie ten granat powinien zabić tych dwóch Niemców z łatwością. Przepraszam was za dźwięki w tle, ale niestety pokój nie jest wygłuszony, nie mam jak go wygłuszyć, więc niestety jesteśmy zmuszeni. Jestem zmuszony bardziej do nagrywania w
I need you over there!
takich, a nie innych warunkach.
Keep up the fire!
Nie mogę strzelić, serio, bo Red jest w drodze. Na drodze, przepraszam.
That way! Double time!
Pour on the fire! Got it!
Put some fire on them!
Covering fire!
Let's give them all we got!
Covering fire! Let's keep up the fire!
Dobra, Red ich tam przygwoździ, a ja się zajmę ich obejściem i po prostu wykończeniem.
Trochę oberwałem. Eine Hände, eine Hände. What? Tak, wiem, próbuję być śmieszny na siłę. Niestety muszę się wprawić na nowo w ten rytm nagrywania. Wiem, straciłem pazur. Ale spokojnie odzyskam go prędzej czy później, muszę się po prostu rozkręcić. Ułatwili mi w sumie robotę, tutaj mogłem ich obejść spokojnie i zabić. Także no, przechodzimy dalej. A tutaj nam to się przyda Garand, jednak jest bardziej celny.
Set up there! Roger that!
Nie mogę się doczekać, aż przyjdziemy do Hell's Highway. Jak dla mnie Hell's Highway ma jedną z najlepszych kampanii, jeśli chodzi o gry, w jakie miałem okazję w ogóle grać, nie?
Here we go! Let's keep up the fire!
Dobra, mamy save'a.
Can't hit him! Take cover there!
Dobra, ja go muszę posłaniać teraz w tym momencie.
Target them!
Droga flankowania biegnie tutaj, a do pozbycia się ich... Ała. Skorzystam z Thompsona.
Heavy base of fire! There! Now!
O kurna, jest ich więcej. No to w sumie koszary niemieckie, więc co się dziwić.
Move to that position!
Red, kolejny płotek. Jest stwór. Dobra, to będzie ciężka przeprawa.
Move now!
Idziesz, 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 idziesz.
I need you over there! Got it! Guard! Get down! Fire on that position!
Dobra, ten padł.
Go!
Wystarczyła seria z Thompsona. Dobra, przechodzimy dalej. Nie możemy się zatrzymać.
Face of fire! Firing! Lay it on! Pour on the fire! Send them!
Dobra, są przygwożdżeni, więc teraz mam szansę ich po prostu odejść.
Keep up the fire!
No i nie zdążyłem się schować. <laughs> Pierwszy zgon w tej grze, ale niestety mamy przynajmniej checkpoint. Muszę następny raz po prostu bardziej uważać.
Target! Red! Go over there!
Idziesz do ten płotek, stary.
Dark! Get down! Attack down! Give me a face of fire on that position! Firing! Lay it on! I killed him!
No, myślę, że niedługo skończymy ten odcinek. Chcę po prostu tą misję już dociągnąć do końca. Wiem, nic w trakcie misji jak na razie pod kątem fabularnym się nie dzieje, ale zaufajcie mi, to się zmieni.
Target them! Quick, get over there! Here we go! Roger that! Heavy fire, right there! Covering fire! Suppressing fire! Got a pin!
Dobra, przygwoździłem go. Teraz po prostu go odejść. Albo ich! Nie powinieneś się tu chować, frycu.
Move! Hurry up! Get over there! Got it!
Dobra.
Ground! Let's give them all we got!
Kolejny mini oddział. Kolejna drużyna ogniowa.
Covering fire!
Chłop ma MP40. Ale ja mam w odpowiedzi Thompsona. Tommy Gun. Stary, dobry Tommy.
Die Amis fallen uns in die Flanke! Get to that cover!
A więc tak, przesuwamy się dalej do przodu.
Target that area!
Kolejna drużyna i tak w koło macie to samo. No i drugi zgon. Nie mam pomysłu, jak to przejść w ogóle. Jeszcze raz. Wiem, ten odcinek pewnie będzie nazwany kawalkadą failów.
Red! Go over there!
Ale przejdziemy to. Nie będzie chyba z tym żadnego problemu. Aha. Jezus. Zapomniałem. Przecież tu jest widok taktyczny. No, ta, będziecie mieli używanie. Będziecie mieli używanie w komentarzach. Już to czuję. <laughs> No zapomniałem o tym widoku, no. A ty strzelaj tam.
I need suppressing fire! Sarge, get down! Lay it on! Got him, kid! Get down! Suppress those Krauts!
Może po prostu muszę korzystać z taktyki. Kurwa. Z taktyki
Move!
ognia osłonowego.
Set up there! Got it!
Może muszę po prostu grać ostrożniej, też jest jedna taka opcja.
Shift fire! Move to that position! Here we go! I can't hit him! Oh shit, there's more! Heavy fire, right there! Covering fire! Let's keep up the fire! No one stop firing!
Próbuję go po prostu pomóc mu. Ta, czyli jednak to będzie jedyna misja, którą zrobimy w tym odcinku. Co prawda wyjdzie on długi jak cholera i będzie się długo przesyłał, ale myślę, że damy kurwa radę. Dobra, gość z MP poszedł. Jeszcze tam jest drugi.
Die kommen von der anderen Seite! Hurry up! Get over there!
To za reda, 1 za 1.
Give me a base of fire from that position!
No więc tak, teraz musimy przejść po drugą stroną. Miejmy nadzieję, że żadna zabłąkana kula mnie nie trafi. Red, chodź tu. No i to są chyba właściwe baraki. Taka ciekawostka. 99%, no w sumie wszystkie lokacje z tej gry zostały odwzorowane w skali praktycznie 1 do 1 z prawdziwego świata. Z Normandii po prostu.
Miss! On me!
Nie! No! Co? Jezus! Zabrakło mi pocisków. Pocisków w magazynku mi zabrakło. Ale myślę, że do tego to przyda się to MP40. Bo MP40 trzyma po prostu więcej pocisków w magazynku niż Thompson.
Miss! On me!
Albo po prostu wystarczyło kontrolowane serie.
Red! Follow me!
Dobra, Red, idziemy. A kogo my tu mamy?
All right, it's connected. Back glass clear.
Huhu!
Move it!
No to nieźle się chłopacy bawią.
Load another!
I'm trying!
Load another!
Hang on! Load it now, Garnett! Hang on! No, hang on! If you get me killed, Garnett, I swear to God I will fucking kill you! Load it! Wire's connected!
I need suppressing fire!
Go!
Huhu! Pięknie. Oczywiście chłopaki tutaj używają
Reloading! Lay it on!
amerykańskiej bazuki, chyba w wersji M1.
More kraut!
Ogień osłonowy.
Hit him hard! Firing! Pour on the fire! Oh, 64! Flank him! Keep up the fire! I got that one too! Here we go!
Dobra. Musimy przedsięwziąć trochę bardziej precyzyjne środki. Stary, dobry garant załatwi sprawę.
Cover me!
Red zdjął kogoś granatem, pięknie.
They're screwed! Suppressing fire!
Kawaleria przybyła.
He's down! There's more of them! Pinned him!
Zakład, że będzie mój? Zakład? No?
Got him pinned!
O, to było właśnie słychać ten ping, o którym wam mówiłem.
Fire!
Red przygódź skurczybyka. Jest mój!
Another down!
Jest mój. Jest mój.
Follow me!
Chodź tu, Red.
That was kind of crazy. I'm sure I'll never do anything like that again.
<laughs> Było szalone.
I'm sure we'll do something that crazy a few more times before the sun goes down. So who's hungry?
The keys are still in it! I say this Opel Blitz just became official U.S. Army property. What do you think, Mac?
I think I'm driving.
No. I takim sposobem skończyliśmy misję. Także nic. Nie będę już dłużej przedłużał. Dzięki za oglądanie. Jeśli się wam podobało, zostawcie kciuka w górę. Piszcie rady, za komentarz też się nie obrażę. No i cóż, wyczekujcie kolejnych materiałów. Możliwe, że pojawią się jutro lub pojutrze, nie wiem. Myślę, że jutro uda mi się coś zrobić. Także cóż, komentujcie, oceniajcie, oglądajcie. No i cóż, do następnego. Cześć!